A my jesteśmy Bruk-Bet Fotowoltaika. Wielki dzień. Zapraszam do oglądania. A tam jeszcze mamy Sławka, Waldka i całą ekipę. Ale mnie to się najbardziej to podoba. I takie coś, nie, bez tych ram, bez tego wszystkiego, przyklejasz to do dachu w samochodzie i tak jak w tym Ioniqu 5 mówili, że się może tam 20-30 km dziennie doładować zasięgu z paneli, które są na dachu. Nie wiem, jak żona by była na takie obrazy w domu, ale mi się strasznie podobają. Jesteśmy, jesteśmy. Tutaj się produkują panele. Jak mi się to podoba. A tutaj ewolucja. 35 watopików się zaczęło. No i powiem szczerze, warto się uświadomić, bo produkujemy moduły od 2011 roku, także Bruk-Bet już 10 lat zajmuje się produkcją paneli fotowoltaicznych. I co my tu mamy? A taki panelek. Gwarancja klienta indywidualnego. 30 lat gwarancji na moc, rekordowa sprawność, ponad 20%. I wiele, wiele innych fajnych. Są emocje, są emocje. Warto było rano wstać. Zdecydowanie. A to dzięki Waldkowi, na którego kanał zapraszam. Tam będzie oczywiście obszerniejszy materiał. O!
Siema.
Siema! <laughs>
Zobacz, już wystrzelili do przodu, już się niczego nie dowiesz.
Już nie wiadomo, już się pogadali.
Nic ci nie powiem. Tacy koledzy.
Tak szybko tu w głowie policzyłem, że około 100 instalacji na dachu może powstać codziennie z paneli, które tutaj przez ręce tych pracowitych ludzi przechodzą. A kontrola jakości naprawdę robi, robi wrażenie. I to mi się podoba. Jeśli ktoś zamówił mniej paneli, to ta przestrzeń zostaje wypełniona workiem, żeby to mogło sobie tak pojechać. I zasadniczo to fabryka dostarcza do instalatorów. A ja w tym momencie zachęcam do przejścia na kanał Waldka. Tam będzie szersza relacja z wizyty w fabryce Bruk-Bet Fotowoltaika. A ja jeszcze tutaj chciałem na koniec dodać coś od siebie, więc mam wielką prośbę do Was, do moich widzów. Jeśli możecie gdzieś udostępnić ten materiał, Bardzo mi zależy na tym, żeby on szeroko poszedł. Udostępniajcie na swoich social mediach, Facebookach, gdzie się tylko da. A już mówię, o co mi chodzi. Pamiętam, jak dziadek opowiadał mi, mój dziadek urodził się w 13 roku, 1913, więc opowiadał mi o tym, jak wyglądała Polska po I wojnie światowej i coś, co moim zdaniem i dziadka zdaniem wtedy przyniosło sukces, to był patriotyzm gospodarczy. Chodziło o to, żeby Polacy wybierali produkty produkowane w Polsce, żeby wspierać naszą rodzimą gospodarkę. I tego mi brakuje w dzisiejszych czasach i myślę, że tym materiałem możemy troszkę pomóc, żeby tak się stało. Także stąd moja wielka prośba, udostępniajcie, dawajcie znać, komu się da, że są takie inicjatywy w Polsce i trzeba to wspierać. Nie będę tutaj teraz politycznie się wypowiadał, ale jest jak jest. Natomiast my tu na dole naprawdę możemy zrobić wiele. No i cóż, ja jestem naprawdę pod wrażeniem, jak to wszystko tam funkcjonuje, jacy ludzie tam pracują i jeśli kiedyś będę rozbudowywał swoją instalację na dachu, to na pewno tam znajdą się panele Bruk-Bet. Jestem o tym przekonany, a jeśli ktoś będzie mnie dopytywał się, co zamontować, to już nie będę miał wątpliwości, że tam mają być panele Bruk-Bet zamontowane na dachach moich kolegów. No i co? Dziękuję bardzo za uwagę. Będę wdzięczny za jakiegoś tutaj subskrypcję, za pozostawienie komentarza. Dajcie znać, co o tym myślicie, jak Wam się podobają tego typu materiały, czy tworzyć takie treści, szukać takich fajnych miejsc w Polsce i pokazywać to na kanale. Dajcie znać w komentarzu. Dziękuję za uwagę, do zobaczenia, cześć!